Siema, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu The Best, czyli Daniel bawi, edukuje, słucha i tłumaczy. Dzisiaj bardzo ważny temat, bo pogadam sobie o tym, co robić, kiedy klient się targuje. Kiedy targuje się o stawkę, kiedy chce ubić przysłowiowe 5 zł za 1000 znaków. Na wstępie dwa disclaimery. Po pierwsze, nie każdy klient się targuje. Niektórzy klienci nie targują się, bo targowanie, próba zbicia stawki godzi w czyjeś poczucie wartości. I oni na wstępie nie chcą mówić komuś, że słuchaj, ty nie jesteś dla mnie tyle wart, bo jeżeli komuś tak powiedzą, to ta osoba nie dowiezie albo dowiezie gorszy wynik. Miałem sytuację, właściwie historię od znajomej, od Oli, pozdrawiam Olę. Ola dostała zlecenie podówczas za 25 zł za 1000 znaków, tyle chciała. A klient jej powiedział, pani Olu, ja dam pani 27. I co się wtedy dzieje? Klient płaci trochę więcej, no bo 2 zł za 1000 znaków to jest kupę hajsu więcej, ale sam fakt, że klient docenia copywritera, wpływa na jego motywację, na motywację copywritera. I teraz Oli bardziej będzie się chciało pisać dla tego klienta, który na wstępie już ją docenia, niż dla kogoś, kto na wstępie mówi jej, nie jesteś dla mnie warta tyle, ile twierdzisz, że jesteś warta. Część klientów targuje się dla zasady, ale to w tych niższych stawkach, poniżej 30 zł za 1000 znaków. Powyżej rzadko się z tym spotykam. A powyżej klienci wiedzą, że jesteś specjalistą, masz najpewniej pełny grafik, masz kupę klientów, znasz swoją wartość, rzadziej się targują. Agencje się targują praktycznie cały czas, bo wiadomo, że jak urwą złotówkę na 1000 znaków, no to przy milionie znaków to już jest 1000 złotych, nie? Więc agencje zawsze się targują, bo dla nich najważniejszy jest zysk, ale klienci prywatni nie zawsze i w wyższych pułapach stawki powiedziałbym, że raczej rzadko. Po drugie, jeśli klient się targuje, to prawdopodobnie nie widzi dostatecznie dużo wartości w tym, co oferujesz. A to oznacza, że to ty niewłaściwie, niedostatecznie artykułujesz swoją wartość. Spójrz, kiedy chcesz komuś opchnąć nowe Ferrari i chcesz za nie 200 koła, to przy odpowiednim kliencie nie będzie problemu. Ale jeśli chcesz 200 koła za używaną Skodę Octavię, będziesz mieć problem ze sprzedażą. Bo ktoś powie, <laughs> jak 200 kafli za używaną Skodę? Come on. Co robić, kiedy klient się targuje? Patent pierwszy. Poznaj swoją wartość. Kiedy nie znasz wartości danego przedmiotu lub usługi i ktoś zakwestionuje twoją wycenę, zaczniesz się wahać. Ale gdy masz pewność wartości, będzie to trudniejsze. To jest taka sytuacja, jak kupisz w sklepie ciastko za 10 zł i ktoś chce je od ciebie kupić, to ty wiesz, że to ciastko jest warte przynajmniej 10 zł. A gdyby tam nie było ceny, Możesz mieć problem z wyceną. Jak poznać swoją wartość? Po pierwsze, policz koszty działalności, ZUS, podatki, narzędzia, czas pracy, ile chcesz zarabiać na godzinę w ogóle. Oblicz minimalną stawkę godzinową, dodaj do niej marżę, no bo coś musisz zarabiać, a nie tylko pracować na koszty. Następnie postaraj się oszacować zlecenie, ile czasu zajmie i ile musisz wziąć za nie kasy, żeby zrobić je porządnie. I pomogą Ci tutaj obecni klienci. Jeśli ktoś płaci Tobie 40 zł za 1000 znaków bez marudzenia, to czemu masz się godzić na 30 zł za 1000 znaków? Bez sensu. Policz to wszystko i taką stawkę podaj. Nie daj sobie mówić, że Twoja wartość jest niższa. Co robić, kiedy klient się targuje? Patent drugi. Gdy klient pyta o rabat, <laughs> rabat to stolica Maroka. <laughs> Nie, tak nie odpowiadaj. Gdy klient pyta o rabat, spytaj, ok, z czego rezygnujemy? Może odpowiedzieć, ale dlaczego mamy z czegoś rezygnować? No, proszę pana, żeby dać taką cenę, to ja muszę coś ująć z usługi, możesz odpowiedzieć. Ewentualnie w drugą stronę. Jeśli klient chce twojej usługi taniej, poproś go o więcej, ale nie więcej pieniędzy. Zażądaj opinii, powiedz, ok, dam panu 10% taniej i pana trzem znajomym, jeśli mnie pan poleci. Komu może mnie pan polecić dzisiaj? Ja tej osobie dam 10% taniej i panu dam 10% taniej. I wtedy klient dostaje do wykonania zadanie, którego prawdopodobnie nie będzie mu się chciało robić, więc albo zrezygnuje z rabatu, albo pójdzie szukać kogoś innego, bo ma 10 kopików z Good Content na twoje miejsce. Także jeśli klient tak mówi, to niech sobie idzie szukać. Więcej czasu i pieniędzy straci szukając copywritera, niż gdyby stracił płacąc tobie normalną stawkę. Co robić, kiedy klient na copywriting się targuje? Patent 3. Zastanów się, czy chcesz współpracować z kimś, kto na starcie podważa twoją wartość. Jest ryzyko, że przez cały okres współpracy będziesz przeklinać siebie, bo nie dość, że musisz się narobić, to jeszcze za mniejsze pieniądze niż zasługujesz. Jedną z moich ulubionych metafor jest rynek samochodowy. Popatrz, kto najwięcej się targuje. Czy ludzie, którzy biorą nowy samochód z salonu, czy ci, co kupują używanego gruza na giełdzie. Jak ktoś przychodzi do salonu po auto za 200 tysięcy, no to tam ubije tego rabatu, dostanie na zachętę 10 tysięcy rabatu, czy jakieś bonusy, gratisy, serwisy i zadowolony wyjeżdża samochodem za 200 kafli. A jak ktoś idzie na giełdę i ogląda 15-letniego szarana za 12 tysięcy, ogląda z każdej strony czujniki lakieru, opony, wahacze, tłumiki, fotele, Wszystko po kolei, żeby tam urwać chociaż 100 zł na przysłowiową flaszkę. Dajcie spokój. Co robić, kiedy klient się targuje? Patent numer 4. Zastanów się, czy potrzebujesz kasy, a raczej jak bardzo potrzebujesz kasy. Kto wybrzydza, ten nie zarabia. Jeśli bardzo potrzebujesz kasy, podbij stawkę klienta przysłowiowym krakowskim targiem albo spotkajmy się w połowie i rób to zlecenie. Jeśli to jest wybór pomiędzy albo będę mieć kasę na chleb, albo nie, to rób to zlecenie. Ale jeśli dla tego klienta musisz pozbyć się innego płacącego normalnie, to grzecznie podziękuj za szansę, za propozycję, za intratny deal i się rozstań. Co robić, kiedy klient się targuje? Patent numer 5. Zaproponuj deal. Powiedz, ok, rozumiem, że może mi pan nie ufać, wszak efekt mojej pracy będzie widać dopiero za jakiś czas, jeśli to na przykład SEO copywriting. Dlatego zgodzę się na pana stawkę przez pierwsze 3 miesiące.
3 miesiące?
3 miesiące? Trzy?
A po 3 miesiącach wrócimy do mojej stawki. Tak, jest ryzyko, że klient weźmie tylko na te 3 miesiące, po czym spuści cię po brzytwie. I to bardzo dobrze, bo to znaczy, że kierował się wyłącznie ceną, a ty nie chcesz klientów, którzy się kierują wyłącznie ceną. Ale jeśli robisz dobrą robotę, są efekty, wdrażasz się, dowozisz, dajesz wartość, porządny klient nie zechce cię stracić. Zapłaci tyle, ile chcesz. W każdym razie dla ciebie to jest win-win. Co robić, kiedy klient na copywriting się targuje? Patent numer 6. Być może klient chce zbić cenę, bo nie widzi wartości. Przykładowo idziesz na giełdę samochodową i widzisz 30-letniego malucha, a chłop ci mówi, że chce 80 tysięcy dolarów. Popukasz się w czoło. Ale jeśli chłop doda, że to maluch, którym jeździł Tom Hanks, to zmienia postać rzeczy. Sprawdź, czy dostatecznie prezentujesz swoją wartość. Pokaż w zgłoszeniu swoje osiągnięcia, portfolio, jakość tekstów, efekty, opinie, unikalną propozycję wartości, a dopiero potem stawkę. Co robić, kiedy klient się targuje? Patent numer 7. Kiedy godzisz się na niższą stawkę, przyznajesz klientowi, że twoje treści są mniej warte niż sądzisz. To godzi w twoje poczucie własnej wartości, osłabia je, sprawia, że tracisz do siebie zaufanie i szacunek. Negocjacje to kompromis. Każda ze stron z czegoś ustępuje. Jeśli klient urywa ci 5 zł za 1000 znaków, ty jemu też coś urwij. Powiedz, że w takim razie teksty będą nieco później, bo najpierw obrabiasz klientów, którzy płacą pełną stawkę.
I to jest dziwne, ale copywriterzy nie dają kontrpropozycji. Mój dobry kolega Konrad dostał umowę od agencji i umowa była mocno jednostronna, mocno proagencyjna. Więc Konrad wziął tę umowę, popoprawiał i im odesłał. Oni takie oczy. Jak to copywriter poprawia naszą umowę? Jakim prawem on kwestionuje to, co my mówimy? Ale masz prawo. Umowa to stosunek prawny dwóch stron. To nie jest oświadczenie woli. Ja ciebie chcę. Albo ja dla ciebie będę pisać. To jest umowa dwóch stron. Jedna strona płaci i zamawia, druga strona wykonuje usługę. Więc ty masz takie samo prawo wpływać na umowę, co ta druga strona. Druga strona ma prawo tej umowy nie przyjąć, no ale to już ich sprawa. Co robić, kiedy klient się targuje? Patent ósmy. Właściwie to nie patent. Jeśli klient bardzo mocno obstaje przy swojej cenie, po prostu odpuść. Dla mnie targowanie się to jest czerwona flaga. Z własnego doświadczenia wiem też, że klienci, którzy najbardziej patrzą na cenę, mają do tekstu później najwięcej uwag i do ciebie najwięcej pretensji. I potrafią je wyrażać w niewybredny sposób, nawet poprzez inwektywy i wulgaryzmy. Powtarzam non-stop, twoje zdrowie psychiczne jest ważniejsze. Szanuj je. W tym odcinku to jest tyle. Jeśli ty masz jakieś patenty sprawdzone na to, co robić, kiedy klient się targuje, pisz w komentarzach, może nazbiera się tego na drugi odcinek, może zaproszę cię do podcastu i o tym pogadamy. W tym odcinku to jest tyle. Zapraszam do kolejnego. Siema, cześć.